Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, a w zasadzie dobry wieczór. Witam Was serdecznie po przerwie, już jestem z powrotem, jestem w domku. Wróciłam z krótkich wakacji, ze świąt spędzonych z moim dzieckiem. Kochani, właściwie z rodziną moją, z tą najbliższą. Brakowało jeszcze tylko syna. No ale takie życie. Czasami jest ciężko, ale trzeba to wziąć jako doświadczenie, trzeba to wziąć jako lekcję, trzeba wyciągnąć z tego wnioski. I Wam, kochani, również życzę na ten rok, abyście przeżyli to życie po swojemu, tak jak pragniecie. To ma być Wasze życie. Te 362 karty, które zostały do zapisania w tym roku, niech to są Wasze karty. Niech żyjcie tak, jak pragniecie, żyjcie tak, jak chcecie, a cała reszta niech się dostosuje. Pozwólcie też innym żyć po swojemu i to Wy dostosujcie się do życia innych osób. Czujcie na jednym ramieniu anioła, na drugim ramieniu anioła. Za sobą czujcie te wszystkie anioły, które stoją i które Was wspierają, które są w pełnej gotowości, by Was pomóc, by Was wesprzeć, tylko czekają na Wasz wyraźny znak. One stoją i czekają. Kochani, w tym roku idźcie swoją ścieżką, idźcie ścieżką duszy. Dziękujcie za każdy dzień. Niech wdzięczność i miłość towarzyszą Wam na każdym kroku. Z tego Wam, z całego serca Wam tego życzę. Kochani, będziemy w tym roku robić live'y, będziemy pracować z aniołami, będziemy w tym roku pracować z kartami. Życzę Wam cudowności, obfitości i niech się dzieje, niech się dzieją cuda, niech anioły Was wspierają. Wyciągniemy sobie kartę na ten rok. Zobaczymy, co Archanioł Michał ma nam do powiedzenia w tym roku. Niech się dzieje, niech się dzieją cuda, niech jest to piękny rok. Tęskniłam za Wami, wiecie, i to bardzo, naprawdę, bardzo mocno. Dzisiejszy dzień to był taki dzień zwariowany, wróciliśmy wczoraj wieczorem. Właściwie późno już było, był bardzo, bardzo zwariowany. No i co? No i co ten Archanioł Michał chce nam powiedzieć, kochani? Co on chce nam powiedzieć? Co nam chce powiedzieć? Dopuść prawdę do siebie i działaj odpowiednio. Doceniam Twoje wsparcie w stawianiu czoła własnym uczuciom z wdziękiem i akceptacją w taki sposób, że mogę być z miłością szczery z samym sobą i z innymi. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za odwagę i siłę. O, poleciał. <laughs> Jestem. Zobaczcie, tak, to jest nasz Michał Archanioł.
Ta karta to będzie nam towarzyszyć. Dopuść prawdę do siebie i działaj odpowiednio. Działaj po swojemu, działaj zgodnie z głosem swojego serca. To jest najważniejsze. I tak jak to mówię, to mi mój Pawcio właściwie powiedział, to Tobie ma się podobać, a my się mamy dostosować. Tak ma być, kochani. Tak ma być, że to nam ma się podobać, to my mamy być szczęśliwi w tym życiu. Cała reszta do naszego życia, jeżeli chce brać w nim udział, niech się dostosuje. A my, jeżeli chcemy brać udział w życiu innych osób, to też dostosujmy się pod nich. Życzę Wam, kochani, z całego serca miłości. I co? I działamy w tym roku, rozwijamy się, będziemy budować swoją siłę, będziemy budować swoją moc, będziemy budować swoje myśli, nasze świadome myśli. Niech się dzieje. Przytulam Was wszystkich mocno i życzę cudowności. Życzę cudownego 2024. Kochani, do usłyszenia jutro rano.